Jak sobie tłumaczyć śmierć drugiej osoby?
Nie ma żadnego wytłumaczenia. Ja się w ogóle na to nie zgadzam. Uważam, że to jest świństwo i właściwie przestałam wierzyć w Boga właśnie wtedy, kiedy zaczęli ludzie odchodzić dookoła. Chociaż z drugiej strony, gdyby nie było śmierci, życie nie byłoby takie piękne.
Jakie masz podejście do śmierci?
Ja nie mam podejścia do śmierci. Człowiek jest ze śmiercią oswojony, ale ja uważam, że jestem nieśmiertelna, no bo póki <laughs> żyję, to jestem, jestem nieśmiertelna. Jak umrę, to mnie to nie obchodzi, no. Tylko nie chciałabym robić kłopotu rodzinie.
Miałaś myśli samobójcze?
No miałam, no. I, i <laughs> samobójstwo każdy powinien mieć w kieszeni.
A co byś zrobiła, jeżeli dowiedziałabyś się, że twój mąż cię zdradził?
No co bym zrobiła? Nic. A co bym miała zrobić?
Odeszła?
Nie. A dlaczego? To jest tylko ciało.
Zdradziłaś kiedyś?
No pewnie, no przecież każdy zdradza. No dobra, no ale to jest ciało, prawda? Tylko, jak to się mówi, to w to, no. To jest tylko to. Ja teraz jak piszę tę autobiografię, to sobie przypominam, ile razy byłam w takiej sytuacji, i to już nie jest śmieszne, w sytuacji takiej, no, gwałtu po prostu, czy przygotowania do gwałtu.
Mhm.